Kraina emocji Jasia. Jaś miał dziewięć lat i dzisiaj był najgorszy dzień w jego życiu. Przynajmniej tak mu się wydawało. Rano mama powiedziała, że muszą oddać ich psa, Brudka, do babci, bo w ich małym mieszkaniu nie ma dla niego miejsca. Jaś pokłócił się z mamą. Krzyczał, płakał, trzasnął drzwiami. W szkole dostał trójkę z matematyki, chociaż się uczył. Kuba śmiał się z jego nowej fryzury. Na przerwie Jaś zepchnął Kubę, Kuba zaczął płakać i pani wezwała Jasia do dyrektora. Teraz siedział w swoim pokoju. Czuł, nawet nie wiedział, co czuł. Wszystko naraz, wszystko zmieszane. Jakby w jego brzuchu był wielki węzeł. Dlaczego ja zawsze wszystko niszczę? Pomyślał. Dlaczego nie potrafię być normalny? I wtedy stało się coś dziwnego. W rogu pokoju, tam gdzie zwykle stała lampka, pojawiła się świetlna kula. Pulsowała różnymi kolorami: czerwonym, niebieskim, żółtym, szarym, zielonym. Hej, Jasiu, powiedział cichy głos z kuli. Widzę, że masz dzisiaj ciężki dzień. Może chciałbyś nas poznać? Kto? Kto? Mówi? Zapytał Jaś, ocierając łzy. My, twoje emocje. Żyjemy w tobie cały czas. Ale dziś jesteśmy tak głośne, że możesz nas wreszcie usłyszeć. Chcesz nas poznać? Jaś skinął głową. Nie wiedział, co się dzieje, ale czuł, że to ważne. Kula eksplodowała miękkim światłem, a kiedy Jaś otworzył oczy, był gdzie indziej. Jaś stał w dziwnym miejscu. Wyglądało jak wnętrze jego głowy, ale było ogromne. Kolorowe ściany pulsowały. Wszędzie były drzwi w różnych kolorach. Witaj w krainie emocji, powiedział głos. To miejsce w twoim sercu, gdzie żyjemy. Każdy z nas ma swój pokój. Chcesz nas poznać po kolei? Z czerwonych drzwi wyskoczyła mała postać. Wyglądała jak chłopiec, cała czerwona, otoczona płomieniami, które nie paliły. Cześć! Jestem złość, krzyknęła postać. Była głośna, energiczna, tupała nogami. Znasz mnie, co? Dzisiaj rano dużo mnie było. Jaś cofnął się. Złość była trochę strasznie straszna. Nie bój się, powiedziała złość, uspokajając się trochę. Ja nie jestem zła, jestem po prostu silna. Pojawiamy się, gdy coś jest niesprawiedliwe, gdy ktoś cię krzywdzi, gdy coś jest nie w porządku. Ale przez ciebie zepchnąłem Kubę, powiedział Jaś. Nie, odpowiedziała złość. Ja tylko ci mówiłam, że to, co zrobił, było nie w porządku, że śmianie się z twojej fryzury było złe. Ale to, co zrobisz z tą informacją, to twój wybór, nie mój.
To ja cię informuję. Uwaga, coś jest źle. A ty decydujesz? Porozmawiasz o tym, czy będziesz dusił to w sobie? Jaś pomyślał przez chwilę. Faktycznie. Złość to jak alarm. Mówi, że coś jest nie tak. Więc jesteś potrzebna? Zapytał. Bardzo. Bez mnie byś pozwolił każdemu cię krzywdzić. Jestem twoją obroną. Tylko musisz się nauczyć mnie słuchać. Z niebieskich drzwi wyszła inna postać. Była cała niebieska, cichsza, spokojniejsza. Miała łzy w oczach. Cześć, Jasiu. Jestem Smutek. Głos Smutku był miękki, łagodny. Jaś poczuł, jak sam zaczyna płakać. Dzisiaj dużo mnie czułeś, prawda? Przez Brutka. Jaś skinął głową. Łzy popłynęły. Wiesz co? Powiedział Smutek, siadając obok Jasia. Ja wcale nie jestem twoim wrogiem. Ludzie myślą, że jestem zły, bo przeze mnie czują ból. Ale ja pojawiamy się, gdy coś ważnego się zmienia. Gdy tracisz coś, co kochasz. Nie chcę cię czuć, szlochał Jaś. Wiem, ale ja jestem jak deszcz, płaczę razem z tobą. I wiesz, co się dzieje po deszczu? Rośnie trawa, pojawiają się kwiaty. Ja pomagam ci zrozumieć, co jest dla ciebie ważne, że kochasz Brutka, że rodzina jest ważna. Bez mnie nie wiedziałbyś, co jest naprawdę ważne w twoim życiu. Smutek przytulił Jasia. I dziwne, to przytulenie było ciepłe. Jaś poczuł się lepiej, nieszczęśliwy, ale zrozumiany. Mogę płakać? Zapytał. Oczywiście. Płacz oznacza, że coś dla ciebie znaczy. To piękne. Z szarych drzwi wyłoniła się trzecia postać. Drżała. Była blada, szara, cała się trzęsła. Cześć, jestem Strach, mówiła cicho, niepewnie. Jaś znał to uczucie. Strach przed karą za zepchnięcie Kuby. Strach, że mama się na niego gniewa. Strach, że jest zły. Dlaczego zawsze sprawiasz, że się boję? Zapytał Jaś. Strach uśmiechnął się smutno. Bo moja praca to chronić cię przed niebezpieczeństwem. Widzisz, kiedy ludzie żyli w jaskiniach, ja mówiłem: uwaga, tygrys, uciekaj. I dzięki mnie przeżyli. Ale teraz nie ma tygrysów, powiedział Jaś. Prawda, ale są inne zagrożenia. Złamane serce, odrzucenie, samotność, porażka. Ja cię przed tym ostrzegam. Problem w tym, że czasem przesadzam. Czasem widzę niebezpieczeństwo tam, gdzie go nie ma.
Ale wiesz, co jest fajne? Gdy mnie wysłuchasz, gdy spojrzysz na to, czego się boisz, często okazuje się, że nie jest tak strasznie. Ja jestem jak alarm przeciwpożarowy. Czasem włączam się przez palący się tost, a nie prawdziwy pożar. Jaś roześmiał się. Faktycznie, bał się, że mama przestanie go kochać. Ale mama zawsze go kochała, nawet gdy był zły. Więc jesteś po mojej stronie? Zawsze. Po prostu czasem musisz sprawdzić, czy to, o czym krzyczę, jest prawdziwym zagrożeniem. Z żółtych drzwi wyskoczyła jak sprężyna mała, błyszcząca złota postać. Jasiu, Jasiu, cześć, jestem Radość, poznajemy się, to takie fajne. Radość skakała, tańczyła, śmiała się. Była zaraźliwa. Jaś nie mógł się nie uśmiechnąć. Witaj, Radości. Hej, wiem, wiem, dziś nie miałeś łatwo, ale ja też byłam. Pamiętasz? Rano, przed złą wiadomością, śmiałeś się z kreskówki. W szkole, przed trójką, bawiłeś się z Anią na przerwie. Ja zawsze tu jestem. Czasem cicho, ale jestem. Czasem wydaje mi się, że ciebie nie ma, powiedział Jaś. Bo inni są głośniejsi, uśmiechnęła się Radość. Złość krzyczy, smutek płacze, strach drży. Ja jestem cichsza, ale zawsze tu jestem, w małych rzeczach, w uśmiechu przyjaciela, w smaku ulubionego jedzenia, w ciepłym prysznicu. Musisz tylko zwrócić uwagę. Ale nie mogę być cały czas, rozumiesz? Bo wtedy byłabym bez znaczenia. Światło jest piękne, bo istnieje ciemność. Ja jestem piękna, bo poznałeś smutek. Z zielonych drzwi wyszła ostatnia postać. Była zielona jak las, spokojna, cicha, oddychająca głęboko. Cześć, Jasiu, jestem spokój. Jaś poczuł, jak jego ciało się relaksuje. Spokój siedział w pozycji lotosu i oddychał. Ja jestem wtedy, gdy nic się nie dzieje. Gdy siedzisz i po prostu jesteś. Bez złości, bez smutku, bez strachu, nawet bez radości. Po prostu jesteś. Czy to znaczy, że jesteś najważniejszy? Zapytał Jaś. Nie, uśmiechnął się spokój. Wszyscy jesteśmy równie ważni, ale ja jestem domem, do którego wracają wszyscy inni. Po wielkiej złości przychodzę ja, po głębokim smutku ja, po paraliżującym strachu ja, po szalonej radości też ja. Jestem twoją bazą, miejscem odpoczynku między innymi emocjami.
Jaś spojrzał na wszystkie pięć postaci. Złość, smutek, strach, radość, spokój. To wy wszyscy żyjecie we mnie? Tak, powiedziały wszystkie razem. Cały czas. Ale czasem jest was za dużo. Czuję was wszystkich naraz i to jest za dużo. Złość skinęła głową. To prawda. Czasem krzyczymy wszyscy naraz i wtedy robisz rzeczy, których żałujesz, jak zepchnięcie Kuby. Więc co mam zrobić? Spokój wstał. Musisz nauczyć się nas rozpoznawać. Gdy złość krzyczy, zatrzymaj się i zapytaj, o co ci chodzi, złość? Dlaczego jesteś? Gdy smutek płacze, pozwól mu. Zapytaj, co utraciłem? Co było ważne? Gdy strach drży, sprawdź, czy to prawdziwe niebezpieczeństwo, czy fałszywy alarm? Gdy radość tańczy, ciesz się nią, ale wiedz, że nie zostanie na zawsze. A ja? Spokój, zawsze tu jestem. Gdy potrzebujesz przerwy, oddychaj głęboko i wróć do mnie. Wszystkie emocje są okej, powiedziała radość. Żadna z nas nie jest zła. Nawet ja, dodała złość. Nawet ja jestem dobra, po prostu potężna. Jesteśmy twoimi przyjaciółmi, szepnął smutek. Nawet ja. Światła zgasły. Jaś znowu był w swoim pokoju, ale czuł się inaczej. Wciąż był smutny przez Brutka, ale teraz rozumiał, to znaczy, że kocha psa. I to jest piękne. Wciąż był zły na Kubę, ale teraz wiedział, to znaczy, że śmianie się z innych jest złe. Może jutro porozmawia z Kubą i powie, że to go zabolało. Przeprosi, że go popchnął. Wciąż się bał mamy. Ale może to fałszywy alarm? Może mama wciąż go kocha? Zszedł na dół. Mama siedziała w kuchni. Wyglądała na zmęczoną i smutną. Mamo, przepraszam, że krzyczałem. Mama spojrzała na niego. Uśmiechnęła się. Przytuliła go. Ja też przepraszam, skarbie. Wiem, że kochasz Brutka. Może wymyślimy coś innego. Jaś poczuł radość. Małą, ale tam była. I zrozumiał. Wszystkie emocje są ważne. Wszystkie mają coś do powiedzenia. Trzeba tylko nauczyć się ich słuchać.